Witam serdecznie, pokażę, jak przygotować łazanki z kapustą kiszoną. Do przygotowania będziemy potrzebowali 1 kg kapusty kiszonej, 500 g makaronu łazanki, sól, pieprz do smaku. Ja użyję około 1,5 łyżeczki pieprzu. Pieprzu możemy użyć więcej lub mniej, w zależności jak lubimy pikantne, oraz 150 g słoniny. Najpierw gotuję kapustę do miękkości około 30 minut. Wkładam do garnka, zalewam wodą tak, żeby była przykryta i gotuję. Jeżeli mam bardzo kwaśną kapustę, to wcześniej ją płuczę pod bieżącą wodą na durszlaku. W tym czasie, gdy gotuję kapustę, ugotuję również makaron według przepisu na opakowaniu. Słoninę pokroję w drobną kostkę. Przed pokrojeniem zeskrzybuję górną warstwę, zamiast ją myć. Pokrojoną słoninkę topię. Wszystkie składniki na łazanki mam już gotowe. Teraz do naczynia żaroodpornego daję ugotowaną i odsączoną kapustę. Dodaję ugotowany makaron. Dodaję stopioną słoninę razem ze skwareczkami. Doprawiam solą i pieprzem i wszystko dokładnie mieszam. Naczynie z tak przygotowanymi łazankami nakrywam, wstawiam do nagrzanego piekarnika do 180 stopni na drugą od dołu półkę i będę zapiekała około 30 minut. Łazanki z kapustą są już gotowe, można podawać. Życzę smacznego.